Moja ciocia ma kota i to nie zwykłego kota, tylko kota narkomana. Wszystko zaczęło się, jak pewnego razu pojechaliśmy z całą rodziną do cioci. Ja, mama, tata i gówniak. Dopiero w trakcie drogi zorientowałem się, że wiozłem nie ten plecak co trzeba. Ponieważ wziąłem plecak, w którym zawsze wychodziłem na miasto pojarać sobie co nieco z ziomeczkami. I trzymałem tam sporo nielegalnych rzeczy. Niestety było już za późno na odwrót. Kiedy dotarło do mnie, że już dojechaliśmy, chciałem się jakoś pozbyć plecaka. Wpadłem na pomysł, żeby go jakoś skitrać pod siedzeniem w samochodzie. Wszystko by się udało, gdyby nie mój młodszy brat, który ma niedobór inteligencji i musiał powiedzieć rodzicom o tym, że zostawiłem plecak w samochodzie. Noż kurwa mać, jebany mały gówniak. Kiedy już weszliśmy do domu ciotki, zobaczyłem jakiegoś kota. Siedział sobie na parapecie i kiedy usiedliśmy do stołu, nagle z niego zeskoczył i poszedł do korytarza, właśnie tam, gdzie zostawiłem plecak z zielskiem. Nagle ciotka mówi, że jej koteczek bardzo lubi się chować w różnych torbach. Z korytarza dobiegają dziwne odgłosy miauczenia. Szybko poszliśmy sprawdzić, o co chodzi. A tamten pchlarz siedzi w moim plecaku i miauczy. Ciotka wyciąga go z torby, a on najarany w trzy dupy. Jak ciotka próbowała go postawić na nogi, to się ciągle gibał jak jakiś najebany. Stary spojrzał na mnie wkurwionymi oczami i powiedział, że mam zakaz wychodzenia z domu przez co najmniej trzydzieści lat. Najgorsze jest to, że ten kot nie dość, że pokazał, gdzie jest towar, to jeszcze go całkiem wyjarał i nic nie zostawił po sobie, jebany narkoman.
Hera, koka, hasz, L S D. Ta zabawa po nocach się śni. L S D, hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, czym masz. To wspaniały był i oryginalny gest. Odpór złu szkoła powinna dać. Jimmy wraz z kolegami już w raju.